Gene, has tu projekt, całe centrum obio. Bo robię to jak ja chcę, nie jak inni robią. I widzę, jak chłopaki drogie srebra zdobią. Ja patrzę i przyswajam, widząc jak na szansę łowią nacje niebieskie. Pytam się, gdzie tu sens jest? Jeden za wszystkich, a i tak wszyscy liczą pensje. Liczy się kapucha, chłopaki o tym wiedzą, a nie potrafią słuchać, sami bredzą. Na dupach siedzą w domach, a ty ochotę masz na romans. Jedną sprawę zajmą ci innymi dwoma.
Za mikrofonami postać, w głowie siedzi pomysł, pozwól mu się
Ludzie!
To przesuń się tam trochę bardziej.
Mówię ci, mówię ci, mówię ci, mówię ci, jeśli mówię ci, hip-hop najlepszy jak smak Lipton Tea, to podjął z fantazji szczyptą. A tak poza tym mini wszechświaty dla tych kumatych, którzy to łykną, wypij to szybko i wniknij w to, no bo to, to biega, biega. Szczegóły jak na konsoli Sega, przesada na wreda. Kontur wyraźnie taki jak zostawia kreda, kolorystyka wybiega daleko poza y, setup, y, wiesz jak, y, jak ludziki z Lega. Małe autka, małe domy, małe krople z nieba. Cały mały świat i mały szmal jak za nielegal. Każdy ma swoje małe co nieco mu potrzeba, ale, ale bym im to rozjebał, mówię zrobię Wietnam. Wszystko podeptam, wyrównam tak jak wulkan Etna. Masz problem ludzik, masz problem?
Co ci dolega?
Nie ma problemu, skoro go nikt nie dostrzega. A. Nie ma problemu, skoro go nikt nie dostrzega. A. Nie ma problemu, skoro go nikt nie dostrzega. A. Nie ma problemu, skoro go nikt nie dostrzega. A. Nie ma problemu, skoro go nikt nie dostrzega.
Uważnie, zauważy to gdziekolwiek, wtedy odczuwam drganie powiek. Mina niczym zawiesina, obserwując cokolwiek. Mini miniatury nie przeoczy, a twe oczy zapatrzone aż je wybałuszam. Widok pijanych powietrzem rozbrzmiewa w uszach. Miniatury wypełnione muzyką jak muszla, niespotykalną, czarną jak czarna puszcza. Zupełnie niczym trufla, bo te szczególiki wkradają się, motając łzy jak kropliki.
Kręci się.
Koloryzują myśli.
<laughs> Ja to rozjaśnię na kopie, nie?
Siwy!
Zdrowie twoje.
Dziękuję.
Gardło moje.
Nie ma sprawy.
Płaszczek, płytkę proszę.
Czystą płytę. To się kręci i tak. Ej, dobra, chcecie zdjęcie?
To, no bo to, to biega, szczegóły jak na konsoli Sega, przesada na wreda. Kontur wyraźny.